Jeśli szukasz pomysłu na wyjątkowe życzenia dla żony albo córka obchodzi ważną rocznicę, a mężowi należą się podziękowania za każdą wspólną chwilę, powiedz im to na antenie waszego ulubionego radia. Basiu, życzę ci jeszcze więcej miłości, kocham cię bardzo, Szczepan. Wszystko to samo, co on powiedział o mnie, to ja bym o nim powiedziała. Ale. Koncert życzeń w każdą sobotę i niedzielę od 10 do 14 Tylko w Radiu Pogoda Zapraszam Robert Janowski Autopromocja Reklama Boli mnie gardło Mamo, zerkniesz? A... Czerwone Babcia da ci lizaka Lizaka? No co ty Lizaka Naturcept Med Gardło bez cukru To wyrób medyczny, który leczy podrażnienia, łagodzi ból i nawilża gardło Mmm, pyszne jak gardełko? Już nie boli. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Łagodzi podrażnienia, nawilża i odświeża błonę śluzową jamy ustnej i gardła. AfloFarm. Lizaki Naturcept Med. Pysznie smakują, gardło kurują. May... Czy przyjemność sprowadzenia można odkryć na nowo? Rewolucję rozpoznasz, gdy tylko ją zobaczysz. Nissan Qashqai z napędem e-Power. Elektryzująca moc bez ładowania. Sprawdź ofertę i umów się na jazdę próbną u najbliższego dilera lub na nissan.pl. San Polody zaprasza. Przeźmierowo ulica Rynkowa 160, Poznań ulica Tymienickiego 38. Przepraszam, coś pani zgubiła. Mój magnes, bardzo dziękuję. Suplement diety Neomak Forte D3. Magnez? Może stąd to przyciąganie? Ja też biorę magnes. Sporo nas łączy. Łączy to Neomak Forte D3, dużą dawkę magnezu i aż 2000 jednostek witaminy D. Kosztuje 2 zł więcej niż Neomak a daje mi świetną odporność. Przekonała mnie pani. Zmieniam swój magnes na Neomak Forte D3. To może teraz ja przekonam panią, żebyśmy na kawę. chyba że jest pani odporna również na mnie. Forte D3. Więcej niż magnes. Aflofarm. Poznaj mega sposoby na oszczędności w Rosmanie. Między innymi serum do rzęs Long for Lashes. Najniższa cena z 30 dni przed obniżką 84,99. A teraz tylko 39,99. Mega ci się opłaca. Rosmanie została ostatnia reklama gdy za oknem zawierucha cierpi na tym nos malucha Aromaktiv, plaster mały wnet uwalnia zapach cały i troskliwie nos otacza, lekki oddech szybko wkracza, Aromaktiv zmniejsza troski, pielęgnuje małe noski Dostępny w aptekach reklama na zegarach godzina 18 to jest radio pogoda, już niedługo Krzysztof Krawczyk za tobą pójdę jak na bal ale na razie najnowsze wiadomości Światowi przywódcy są oburzeni śmiercią Aleksyja Nawalnego. Producenci SOLI chcą pomocy Ministerstwa Rozwoju. Kości mamuta znalezione na budowie belgijskiego metra. Radio Pogoda, wiadomości o 18.00. Agnieszka Lipińska. Wstrząs i oburzenie światowi przywódcy reagują na informacje o śmierci.